Jesteśmy na targach Eurogastro w Warszawie, które mamy tutaj multum naszych rozwiązań. Sprzęt, nowości, ludzie, Polska, zagranica. Jest godzina 13, a myśmy już serwowali 2000 tych porcji dziennie. Fantastyczne produkty, fantastyczna atmosfera. Zapraszamy na stronę, zapraszamy do Pureny. Naprawdę dobre.
Słuchajcie, kochani, jesteśmy w Warszawie, mamy mnóstwo świeżych produktów, jest tutaj mnóstwo ludzi. Częstujemy Was, robimy gofry, robimy desery, dania wytrawne. Chodźcie do nas, zobaczycie, co będzie się działo.
Targi 2024. Nowości, wielu klientów, setki opinii. Szanowni Państwo, muszę Wam powiedzieć, że po wprowadzeniu nowych produktów, jak cytryna sycylijska, kwiat bzu, zaskoczyły nas opinie pozytywne. To, co jest najważniejsze dla każdego, naturalność, jakość produktu, to, czego nasi klienci potrzebują. Purena naprawdę dobre.